Takie, takie tyczki jeszcze ma takie coś.
Panny za mundurem już nie tylko sznurem. Coraz więcej kobiet pasjonuje się wojskiem, a przekonać się o tym można było podczas letniego pikniku militarnego w Krąpiewie. Do odległej od Bydgoszczy o trzydzieści kilometrów miejscowości zjechali dziś fani militariów, wśród nich pani Ania.
Od dziecka się tym interesuję, zbieram militaria, mundury wojskowe, takie różne. Łusek mam dużo. Na strzelnicy głównie zbieram.
A kobiety w wojsku pojawiają się coraz częściej. Dzisiejszy piknik to okazja, by broń czy pojazdy wojskowe pooglądać, ale nie tylko. Ci odważniejsi wzięli udział w przejażdżce nietypowym pojazdem Volvo B V dwieście dwa. Niestraszne mu lasy, piachy i bagna.
Przyjmujemy postawę strzelecką, odbezpieczamy broń, przeładowujemy, odmrażamy obraz.
I strzelamy. To Cyklop. Nazwa nieprzypadkowa. Urządzenie służy do nauki i kontroli strzelania. Broń podłączana jest do komputera, dzięki któremu dokładniej można określić cel. Pojazdy, mundury i broń dla starszych, a dla najmłodszych uczestników imprezy praca przy wykrywaniu metali.
Ich głębokość e, średnio do pięćdziesięciu do sześćdziesięciu centymetrów. Oczywiście rzeczy poszukiwane przez nas leżą na różnych głębokościach, do tego są używane różne wykrywacze.
Niemalże jak w piaskownicy, tyle że zdobycze nieco inne, bo choć wojsko zwykle kojarzy się poważnie, to organizatorzy zlotu przekonują, że można się nim także bawić.
Bardzo dobrze, że dorośli ludzie swoje jakieś takie zamiłowania do działań wojennych realizują właśnie w formie zabawy, a nie prawdziwych działań wojennych.
Piknik militarny w Krąpiewie zakończy się w niedzielę.